Jedziemy do Francji! Jedziemy do Francji! Jedziemy do Francji! Jedziemy do Francji! Jedziemy do Francji!
Jedziemy!
Jedziemy do Francji!
Francja jest nasza!
Francja, Francja! Kurwa Francja! Lecimy! Euro, euro!
Jakiś komentarz po meczu?
E, gramy u siebie cały czas, jest pięknie. Lewandowski trzy bramki. Mi się wydaje, że jest klasa, Błaszczykowski wszedł. Wydaje mi się, że jest ekstra, nie?
Może z kolegami okrzyk jakiś, dacie radę?
Molo, Molo, chodź do siebie. Chodź, chodź. Molo.
Jakiś okrzyk tylko, okrzyk.
Lolo, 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 lolo.
Dzięki.
Pozdrawiam was. Pozdrawiam. Dobry mecz. Elegancko.
Polska! Polska!
Jak nastroje?
E, wspaniałe, dziękuję. A to jakiś głębszy wywiad?
No.
Polska jest mistrzem Polski!
Wygrałeś? No tak. Dawaj.
Lo, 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 lo.
Jesteśmy najlepsi. Dawaj, dawaj, śpiewaj pan.
La, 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 po, la, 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 po, la, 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 la. Robert Lewandowski! Robert Lewandowski! O ciebie dwa słowa?
Nie no.
Kocham cię, bracie.
Dobra.
Bardzo serdecznie. Da,
Dobra, dzięki. Chodźcie, chodźcie. Jak tam było, jak tam była atmosfera?
No, Elegancko, super. Bardzo nam się podobało, bardzo. Polska wreszcie pokazała, że, że na coś ich stać. Gdzieś, gdzieś może kiedyś zaistnieją. Jak nie oni, to my, albo nie wiem kto już.
Do Francji jedziecie teraz, tak?
Być może pojedziemy.
Kibice i piłkarze, tak?
Tak. Oczywiście, będziemy wszędzie tam, gdzie nasza reprezentacja. Oni są najlepsi, tylko oni chyba w to do końca nie wierzą.
A, wygraliśmy. Bardzo
I wygramy jeszcze bardzo dużo.
Dzięki.
Na razie, trzymajcie się.
No to dobra. No, jak było na stadionie? Jaka atmosfera?
Było bardzo pozytywnie, kibice dawali radę. No niestety przez cały mecz nic się nie działo, dopiero pod koniec akurat my już wyszliśmy. Ale padły cztery bramki, w sumie jest dobrze.
Jak nastroje po meczu?
Bardzo dobrze, Polska wygrała.
Dawaj, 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 dawaj. Masz? Wygrałeś czy nie?
Zajebiście, się zajebiście wreszcie przełamał.
Przegrać nie mogliśmy, wy!
Dawaj, dawaj. Trąbnij pan. Dziękuję.
Wygraliśmy cztery do zera, bardzo mnie to cieszy.
Biało-czerwone to barwy niezwyciężone! Biało-czerwone!
Dziękujemy, Polska!
Zwyciężone!
Dzięki! Dzięki! Panowie, jakiś okrzyk do kamery!
Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni!
Dziękuję. Dzięki. Jakiś okrzyk, kolego!
A, Gruzja nie wygrała, jaka szkoda. <laughs> Cześć.
Cześć. Panowie, jakiś okrzyk. Jak, jak było?
Pięknie!
Elegancko, panowie,
Superancko!
Tak jak powinno być zawsze.
Biało-czerwone to barwy niezwyciężone! Biało-czerwone!
To bardziej nie!
Jak było?
Fantastycznie!
Tu trąbkę może, co?
Wyginam śmiało ciało! Wyginam śmiało ciało! cztery zero!
Mało!
Biało-czerwone to barwy niezwyciężone!
Pozdrawiam Gosię!
Czerwone to barwy niezwyciężone!
Dzięki. cztery zero! Dawaj, dawaj! Jak tam było? Jak tam było na meczu?
Super, tylko że szkoda, że tak późno te bramki padły, bo powinniśmy prowadzić, powinniśmy prowadzić trzy zero już do...
Chodźcie, chodźcie, dziewczyny, chodźcie. No chodźcie, dziewczyny! Chodźcie, dziewczyny!
Chodźcie, dziewczyny, dawaj!
No, które tam? Dziewczyny, jak było na meczu? Jak atmosfera?
Bardzo dobra, szkoda, że tak bardzo późno.
Wielkopolska akurat kibicowałem.
I no tak dalej, Polacy!
Jakiś okrzyk może, co?
Tak?
Okrzyk jakiś na...
Jest bardzo dobrze.
No okrzyk, coś może krzykniecie, zaśpiewacie, dacie radę?
Polska biało-czerwoni! Polska biało-czerwoni!
Dzięki! Niech pan powie, jak było. No.
Co powiedzieć, no było super, wygraliśmy, jest fajnie i tak powinno być, jednoczy się naród.
To Francja, tak?
Nie Francja, ale jednoczymy się naród, jako naród.
Ale do Francji jedziemy, tak? Teraz.
Wygramy, tak, pewnie, że wygramy. I, i pojedziemy, kurwa, i pojedziemy i będziemy wygrywali wszystko. Tylko trzeba wierzyć w to wszystko.
Dobra, dziękuję.
Dzięki.
Dawaj, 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 no chodź, kolego.
No jestem.
Jak tam było na meczu?
Dobrze, pozdrawiam cały Kołobrzeg, Kołobrzeg Klub Polska.
Pozdrawiamy.
Byliście Kołobrzegu?
Nie, <laughs> ale może kiedyś będziemy.
Najlepsze miasto w Polsce.
Może kiedyś będziemy.
Zajebisty meczyk, fajnie było.
Polska była po prostu fajna, dlatego że takie...
Gruzja nic się nie stało, Gruzja nic się nie stało, dziękujemy.
Jak koleżanko, jak było?
Fajnie.
Okej, dzięki. O, tam jacyś idą z gwizdkami. Dawaj, dawaj. Jak było? Pokaż, pokaż. Polska, Węgry, tak?
Pewno, że tak. To jest dla moich braci, moich kuzynów z Węgier. Dziękuję wszystkim za, za uczestnictwo w tym wspaniałym spektakle. Po chujowej grze graliśmy cztery zero, kurwa, coś pięknego.
Dzięki.
No proszę,
Telewizja, telewizja, telewizja Rzeszów, tak? E, bardzo, bardzo piękny meczyk, e, cztery zero żeśmy wygrali. E, naprawdę mógłbym powiedzieć, Lewandowski się bardzo dobrze spisał, e, byśmy pochwalili go. E, naprawdę mecz e, życia był dla niego zagrany, także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No Tak.
Telewizja? Co możemy powiedzieć?
Proszę, proszę.
Chcemy powiedzieć, włącz to, kolego.
Włączony.
Dobra, chcemy powiedzieć, że był mecz zajebisty, my jesteśmy z Kalisza, ekipa z Kalisza. Pozdrawiamy całą Polskę, zajebisty mecz, Lewego w szczególności był dobry w chuj. Co tam chcesz powiedzieć?
Chcę powiedzieć, byle tak dalej.
O,
było, zaje... było zajebiście.
No, było grubo, nie? Ej, daj to No właśnie.
Życzymy miłego weekendu. Dla nas jest miły na pewno.
Dzięki.
Dzięki.
Powodzenia.
Nara.
Jasne, ja jestem operatorem, także spokojnie. No. Zrobię wam kilka sobie bierzecie. Jeszcze ze dwa, trzy.
Bryga!
Dobra. Jasne, jasne. Też coś Uwaga.
Jacek w lewo.
Tego. Co to za już się kurwa ciągnie już, już aż tak podjebany.
Już się za...
Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni. Biało-czerwone to barwy niezwyciężone, biało-czerwone to barwy niezwyciężone.
Właśnie!
Cztery do zera, tak Polska żegna frajera. Cztery do zera, tak Polska żegna frajera. Hej! Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni.